Circle zdobywa kluczową licencję w Emiratach. Nowa era dla USDC i globalnego rynku krypto. Do Kwon na ostatniej prostej przed wyrokiem. Sędzia w USA żąda kluczowych informacji z Korei i Czarnogóry. IOTA wchodzi na amerykański rynek instytucjonalny. BitGo otwiera nowy rozdział w historii projektu. Sztuczna inteligencja wkracza do DeFi. Pheasant Network zdobywa potężne finansowanie i rusza po przełom. Litecoin na rozdrożu. Kluczowe poziomy mogą zdecydować o dużym ruchu cenowym. Zcash rośnie o ponad 10%, ale czy naprawdę ma szansę przebić $500? Dogecoin wchodzi w fazę krytyczną. Wielki ruch jest o krok od wyzwolenia. Zanim zaczniemy, witam wszystkich na kanale Krypto Wiadomości Polska, miejscu, gdzie każdego dnia dostajecie najświeższe newsy ze świata kryptowalut. Zachęcam do subskrybowania i kliknięcia dzwonka, żeby zawsze być na bieżąco z nowinkami oraz zostawienia łapki w górę i podbijania filmu, jeśli się Wam spodobał, a także aktywnej dyskusji w komentarzach na tematy poruszone w materiale. A teraz zapraszam na dzisiejszy film. Circle zdobywa kluczową licencję w Emiratach. Nowa era dla USDC i globalnego rynku krypto. Circle, jedna z najbardziej rozpoznawalnych firm w świecie finansowych technologii, właśnie wykonała ogromny krok naprzód. Otrzymała prestiżową licencję ADGM w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. I choć brzmi to jak kolejna regulacyjna formalność, w praktyce może ona zmienić układ sił na światowym rynku cyfrowych aktywów. To oficjalne potwierdzenie, że Circle spełnia rygorystyczne standardy regulacyjne, co buduje zaufanie zarówno wśród inwestorów, jak i partnerów biznesowych. A ponieważ firma stoi za jednym z najważniejszych stablecoinów na świecie, czyli USDC, ta decyzja otwiera przed nią nowe możliwości rozwoju w regionie, który staje się globalnym centrum technologii blockchain. Jeremy Allaire, prezes Circle, podkreślił, że ta licencja to milowy krok. Daje bowiem firmie prawo do świadczenia usług związanych z aktywami cyfrowymi w jednym z najważniejszych ośrodków gospodarczych na świecie. Jak zaznaczył, to nie tylko rozszerzenie działalności, ale też szansa na wprowadzanie innowacji na zupełnie nową skalę. Rynek zareagował natychmiast. Wartość akcji Circle, notowanych jako CRCL, zaczęła zauważalnie falować. Inwestorzy wyczuli, że wejście na tak regulowany i wpływowy rynek może oznaczać zarówno nowe szanse, jak i wyzwania. W przeszłości podobne licencje często prowadziły do wzrostu zaufania rynkowego, a co za tym idzie, do rozszerzenia adopcji technologii i produktów firmy.
Eksperci zwracają uwagę, że ta decyzja może w dłuższej perspektywie umocnić pozycję Circle na Bliskim Wschodzie. To region, który coraz bardziej otwiera się na cyfrowe finanse, a konsekwentne wsparcie regulatorów tylko przyspiesza ten proces. W praktyce może to oznaczać większą popularność USDC w lokalnych systemach płatniczych i finansowych. Całe wydarzenie wpisuje się w globalny trend, w którym licencje regulacyjne stają się jednym z najważniejszych czynników budujących przewagę rynkową. Circle zdobywa więc nie tylko nowe możliwości, ale też coś równie cennego – silniejszą pozycję w światowym wyścigu o dominację w sektorze cyfrowych finansów.
Kochani, dziś chcemy poprosić Was o coś wyjątkowego. Nie dla nas, dla Anety. Kobiety o wielkim sercu, która przez całe życie pomagała innym, a teraz sama potrzebuje pomocy. Po ciężkim zawale i miesiącach śpiączki Aneta rozpoczęła intensywną rehabilitację w klinice w Ujeździe. Dzięki odpowiedniej opiece oraz wsparciu rodziny i dobrych ludzi z dnia na dzień robi coraz większe postępy. Lekarze wierzą, że ma szansę odzyskać kontakt ze światem, ale koszt leczenia to ponad 30 tysięcy złotych miesięcznie. Dlatego prosimy Was z całego serca, pomóżcie Anecie kontynuować tę walkę. Każda wpłata i każde udostępnienie to dla niej nadzieja na powrót do życia. Link do zbiórki znajdziecie w opisie filmu. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Do Kwon na ostatniej prostej przed wyrokiem sędzia w USA żąda kluczowych informacji z Korei i Czarnogóry. Sprawa współtwórcy Terraform Labs, Do Kwona, wchodzi w decydującą fazę. Po tym jak przyznał się do popełnienia dwóch poważnych przestępstw, oszustwa z wykorzystaniem sieci oraz spisku w celu oszukania inwestorów, już w najbliższy czwartek usłyszy wyrok przed sądem federalnym w Nowym Jorku. Jednak tuż przed tym rozstrzygnięciem pojawił się nowy, istotny wątek prawny. Sędzia Paul Engelmayer zażądał oficjalnych informacji dotyczących tego, jakie zarzuty czekają Kwona w Korei Południowej oraz w Czarnogórze, a także jakie są tam minimalne i maksymalne wymiaru kar. To nie jest zwykła ciekawość. Chodzi o to, jak te zagraniczne sprawy mogą wpłynąć na amerykański wyrok, a później na ewentualną ekstradycję. Kwon wcześniej odbył w Czarnogórze kilkumiesięczną karę za posługiwanie się fałszywymi dokumentami i przez długi czas walczył o to, by nie zostać przekazanym do Stanów Zjednoczonych. Teraz sędzia chce wiedzieć, czy czas spędzony tam w areszcie powinien zostać zaliczony do amerykańskiej kary, czy też nie zostanie w żaden sposób uwzględniony. Obrona wnioskuje o karę poniżej 5 lat pozbawienia wolności, natomiast prokuratura uważa, że skala szkód wyrządzonych przez Kwona była tak ogromna, że kara powinna wynieść co najmniej kilkanaście lat. Uzasadniają to tym, że straty inwestorów były większe niż te, które pojawiły się w głośnych aferach związanych z twórcami platform FTX, Celsius czy OneCoin.
Sędzia wyraził także poważną obawę dotyczącą tego, co stanie się z Kwonem po odbyciu części kary w Stanach Zjednoczonych. Jeśli trafi później do Korei Południowej, tamtejsze prawo może sprawić, że zostanie zwolniony znacznie wcześniej, niż zakładają amerykańskie przepisy. A to poważna komplikacja, zwłaszcza że w Korei wciąż ciążą na nim zarzuty, które mogą zakończyć się karą sięgającą nawet kilkudziesięciu lat więzienia. Cała sprawa jest więc czymś więcej niż tylko wyrokiem za przestępstwa finansowe. To test na to, jak międzynarodowe systemy prawne współpracują w przypadku jednego z najbardziej głośnych upadków w historii kryptowalut. Niezależnie od decyzji amerykańskiego sądu, czwartkowy wyrok może zapoczątkować ostatni rozdział w historii człowieka, którego działania przyczyniły się do załamania rynku i fali bankructw w 2022 roku. IOTA wchodzi na amerykański rynek instytucjonalny. BitGo otwiera nowy rozdział w historii projektu. IOTA zaczyna zupełnie nowy etap swojej historii i tym razem jest to krok prosto do świata amerykańskich instytucji finansowych. Przez lata inwestorzy i firmy czekały na bezpieczny, regulowany i w pełni zgodny z prawem sposób przechowywania tokenów IOTA. Teraz wreszcie się to dzieje. Z okazji 10. rocznicy projektu ogłoszono współpracę z BitGo, jednym z najbardziej zaufanych podmiotów zajmujących się przechowywaniem cyfrowych aktywów. BitGo działa od ponad dekady, słynie z zaawansowanych portfeli o wysokim poziomie bezpieczeństwa, usług rozliczeniowych i regulowanego cold storage. Obsługuje ponad 1000 różnych aktywów dla blisko 5000 instytucji na całym świecie, co czyni go jednym z fundamentów rynku. Teraz BitGo dodaje pełne wsparcie dla głównej sieci IOTA. Oznacza to, że amerykańskie instytucje mogą przechowywać tokeny w sposób zgodny z prawem, ubezpieczony i oparty na rygorystycznych standardach bezpieczeństwa. BitGo od lat pracuje pod nadzorem regulatorów w Stanach Zjednoczonych oraz posiada ubezpieczenie sięgające setek milionów dolarów. Dzięki temu IOTA zyskuje możliwość wzrostu w jednym z najbardziej wymagających środowisk regulacyjnych na świecie. To wsparcie otwiera wiele nowych drzwi. Instytucje, giełdy i firmy, które wcześniej nie mogły trzymać IOTA z powodów prawnych, teraz otrzymują prosty i bezpieczny sposób dostępu do tego ekosystemu. W praktyce oznacza to również łatwiejsze dodawanie par handlowych na giełdach oraz większą płynność, bo BitGo obsługuje zaplecze techniczne wielu platform. Market makerzy także skorzystają, mogąc handlować IOTA poprzez biuro OTC bez ponoszenia wysokich kosztów związanych z bezpiecznym przechowywaniem. Największy przełom dotyczy jednak rynku amerykańskiego. Stany Zjednoczone to jeden z najważniejszych ośrodków krypto na świecie, a regulowane zaplecze BitGo daje IOTA przejrzystą i legalną ścieżkę do jego podboju. Twórcy, przedsiębiorcy oraz inwestorzy zyskują mocny fundament do rozwijania projektów opartych na IOTA na jednym z najbardziej konkurencyjnych rynków. BitGo zapewnia też narzędzia wykraczające poza samo przechowywanie, wsparcie dla handlu, pożyczania, wypożyczania i innych rozwiązań związanych z programowalnym pieniądzem. Dzięki temu budowanie aplikacji na IOTA staje się łatwiejsze, stabilniejsze i w pełni zgodne z wymogami instytucji finansowych.
Podsumowując, integracja z BitGo daje IOTA to, czego potrzebowała, aby wejść na kolejny poziom rozwoju: regulowaną infrastrukturę, wzmacniające zaufanie bezpieczeństwo i realny dostęp do jednego z najważniejszych rynków świata. Wchodząc w swoją drugą dekadę, projekt ma przed sobą szansę na zupełnie nową skalę adopcji.
Chcesz być o krok przed innymi? Dołącz do naszego Telegrama. Szybkie newsy, sygnały Rafała i najświeższe airdropy tylko dla subskrybentów. Jest to nasz jedyny oficjalny kanał. Link w opisie filmu.
Sztuczna inteligencja wkracza do DeFi. Pheasant Network zdobywa potężne finansowanie i rusza po przełom. Połączenie sztucznej inteligencji i zdecentralizowanych finansów wchodzi na zupełnie nowy poziom. Pheasant Network, projekt budujący inteligentną warstwę dla zdecentralizowanej finansjery, właśnie zamknął rundę finansowania zalążkowego o wartości 2 milionów dolarów. Za tą inwestycją stoją jedne z najważniejszych instytucji świata blockchain, co pokazuje, jak poważnie postrzegany jest potencjał tego rozwiązania. Pheasant Network działa na styku dwóch rewolucyjnych technologii: sztucznej inteligencji oraz zdecentralizowanych protokołów finansowych. Jego misją jest stworzenie infrastruktury, dzięki której inteligentne agentów AI będą mogły bezpiecznie zarządzać aktywami, optymalizować strategie i wykonywać operacje w sieciach DeFi. To ambitna wizja, ale na tyle przekonująca, że przyciągnęła uwagę trzech filarów ekosystemu Ethereum: Fundacji Ethereum, zespołu stojącego za rozwiązaniem Optimism oraz twórców sieci Polygon. Ta trójka nie tylko dostarcza kapitał, lecz także otwiera drzwi do wiedzy, doświadczenia i technologii, które mogą przyspieszyć rozwój Pheasant Network w skali niespotykanej dla młodych projektów. Pozyskane środki będą wykorzystane bardzo precyzyjnie. Największa część zostanie przeznaczona na rozwój samej technologii sztucznej inteligencji, tworzenie bezpiecznych agentów, którzy potrafią działać na łańcuchu bloków, udoskonalanie systemów odpowiedzialnych za audytowalność decyzji podejmowanych przez AI oraz budowę narzędzi dla twórców, którzy będą chcieli korzystać z tej infrastruktury. Drugi filar inwestycji to granty ekosystemowe. Projekt zamierza przeznaczyć część środków na wsparcie twórców, badaczy i zespołów, które pomogą zbudować pierwsze aplikacje oparte na Pheasant Network. To krok w stronę stworzenia żyjącego, rozwijającego się od podstaw ekosystemu DeFi, czyli finansów, które nie tylko są zdecentralizowane, ale także inteligentne i w dużej mierze autonomiczne. To wydarzenie jest ważnym sygnałem dla całej branży. Pokazuje, że inwestorzy przestają patrzeć na połączenie sztucznej inteligencji i blockchaina jak na futurystyczną ciekawostkę. Kapitał zaczyna płynąć do projektów, które naprawdę pracują nad praktycznym zastosowaniem tych technologii. Jeśli trend się utrzyma, DeFi może stać się znacznie bardziej efektywne, intuicyjne i dostępne. Oczywiście stoją przed tym sektorem poważne wyzwania. Konieczność zapewnienia przejrzystości decyzji podejmowanych przez AI, złożone regulacje prawne oraz zdobycie zaufania użytkowników.
Pheasant Network z tak silnym wsparciem instytucjonalnym ma jednak szansę wyznaczyć nowe standardy bezpieczeństwa i funkcjonalności. Ta runda finansowania to coś więcej niż zwykła inwestycja. To mocny sygnał, że inteligentna, autonomiczna finansjera przestaje być koncepcją, a zaczyna stawać się rzeczywistością. Jeśli Pheasant Network wykorzysta swoje zasoby zgodnie z planem, może odegrać kluczową rolę w tworzeniu przyszłości, w której finanse działają sprawniej, mądrzej i bardziej niezależnie niż kiedykolwiek wcześniej. Litecoin na rozdrożu. Kluczowe poziomy mogą zdecydować o dużym ruchu cenowym. Litecoin znalazł się w momencie, który może przesądzić o jego najbliższej przyszłości. Kryptowaluta od dłuższego czasu zmaga się z silnym oporem w okolicach poziomu nieco poniżej 85 dolarów, co utrudnia dalszy wzrost. Obecne notowania utrzymują się minimalnie poniżej tej bariery, a analitycy zwracają uwagę, że właśnie tutaj rozgrywa się najważniejsza walka między kupującymi a sprzedającymi. Zdaniem analityka CryptoTony, jeśli Litecoin nie zdoła przebić tej ściany, istnieje ryzyko dalszego spadku. Najbliższe istotne wsparcie znajduje się przy poziomie lekko powyżej 80 dolarów. Jeżeli cena spadnie poniżej tego pułapu i utrzyma się tam dłużej, rynek może przejść w wyraźniejszą fazę korekty. Mimo że krótkoterminowo nastroje są raczej ostrożne, część ekspertów wskazuje na zupełnie inną możliwość. Potencjalne wybicie w kierunku okrągłych 100 dolarów. Zwracają oni uwagę, że Litecoin konsoliduje się poniżej tej psychologicznej granicy od wielu miesięcy, a tak długie okresy stabilizacji często poprzedzają mocniejszy ruch w jedną stronę. Jeśli kupujący przełamią kluczowy opór i cena utrzyma się powyżej niego, może to uruchomić falę wzrostów i zmianę trendu. Historia notowań Litecoina z ostatnich miesięcy pokazuje wyraźny rytm budowania wsparć i oporów, co sugeruje, że rynek przygotowuje się do większego ruchu. Pytanie brzmi tylko, w którą stronę? Dla inwestorów najważniejsze będzie teraz obserwowanie dwóch punktów. Pierwszy to wspomniany poziom wsparcia w okolicach nieco ponad 80 dolarów, który może powstrzymać dalsze spadki. Drugi to bariera tuż poniżej 85 dolarów. Jeśli zostanie trwale przebita, może otworzyć drogę do ataku na poziom 100 dolarów. Litecoin stoi więc w miejscu, w którym każdy kolejny ruch może okazać się kluczowy. Rynek czeka na sygnał, a gdy tylko on się pojawi, kierunek najbliższego trendu powinien stać się dużo bardziej czytelny. Zcash rośnie o ponad 10%. Ale czy naprawdę ma szansę przebić 500 dolarów? Zcash ponownie znalazł się w centrum uwagi po dynamicznym, dwucyfrowym wzroście. Cena kryptowaluty skoczyła o około 12% po ogłoszeniu nowej propozycji zmian opłat, przygotowanej przez Shielded Labs. Jej celem jest obniżenie kosztów transakcji i zmniejszenie przeciążenia sieci.
Ten impuls pozwolił Zcashowi odzyskać część poziomów utraconych podczas jesiennej korekty. Jednak pierwsza fala entuzjazmu zaczyna opadać. Rynek patrzy teraz nie na samą propozycję, ale na to, czy ZEC zdoła utrzymać tempo i powalczyć o psychologiczny poziom 500 dolarów przed końcem nadchodzącego roku. Na razie na blockchainie nie zaszły żadne techniczne zmiany. Inwestorzy bardziej analizują zachowanie ceny niż samą zapowiedź. Obecnie Zcash porusza się w wąskim przedziale pomiędzy nieco ponad 430 dolarami a nieco ponad 440 dolarami. Jest to strefa, w której wcześniej pojawiało się sporo sprzedaży, a także miejsce potencjalnych krótkoterminowych likwidacji pozycji. Aby myśleć o większym rajdzie, ZEC musi pokonać kilka istotnych barier, przede wszystkim kluczowy opór w okolicach 450 dolarów. Jeśli uda się go przełamać, kolejnym celem stanie się strefa w pobliżu 480 dolarów. Poziom, przy którym wcześniej pojawiała się silna podaż. Z drugiej strony spadek poniżej około 430 dolarów mógłby uruchomić gwałtowne wyprzedaże, kierując cenę w stronę zakresu pomiędzy 400 a 380 dolarami. Stabilne zejście poniżej 400 oznaczałoby wyraźne osłabienie byczego scenariusza. Mimo ostatniego wzrostu, dynamika ruchu cenowego ZEC zaczyna się wyrównywać, a wskaźniki sugerują raczej stabilizację niż nabieranie rozpędu. Również wolumen obrotu opadł po pierwszej reakcji na wiadomości, co wskazuje, że inwestorzy czekają na wyraźniejszy sygnał przed podjęciem mocniejszych decyzji. To typowe zachowanie rynku w fazach konsolidacji. Więcej ostrożności, mniej porywczych ruchów. Czy Zcash może zatem sięgnąć 500 dolarów? Jest to możliwe, ale dopiero wtedy, gdy cena przebije się ponad 450 dolarów i utrzyma się tam przy wyraźnym wzroście wolumenu. Jeśli dodatkowo cały sektor kryptowalut zapewni silne wsparcie, droga do 500 stanie się znacznie bardziej realna. Bez tych warunków ZEC może pozostać uwięziony w obecnym przedziale cenowym jeszcze przez jakiś czas. Zcash stoi więc przed szansą, ale i dużym wyzwaniem, a rynek bacznie obserwuje, który scenariusz okaże się tym właściwym. Dogecoin wchodzi w fazę krytyczną. Wielki ruch jest o krok od wyzwolenia. Dogecoin znajduje się obecnie w jednym z najbardziej napiętych momentów swoich ostatnich notowań. Cena ściska się w klasycznym formacie trójkąta zniżkującego, gdzie coraz niższe szczyty spotykają się z niezwykle stabilnym wsparciem w okolicach nieco powyżej 13 centów. Ten układ tworzy tak zwany apex, czyli punkt, w którym rynek nie ma już miejsca na dalszą konsolidację i musi ostatecznie wybrać kierunek. Siła rynku wyraźnie się kurczy, zarówno kupujący, jak i sprzedający czekają na potwierdzenie, zanim zdecydują się wejść mocniej w grę. To rodzi atmosferę napięcia, bo w takich sytuacjach często dochodzi do gwałtownych, nieoczekiwanych ruchów, gdy tylko jedna strona przejmie kontrolę. W ostatnich tygodniach Dogecoin kilkukrotnie testował wspomniane wsparcie przy nieco ponad 13 centach i za każdym razem udało mu się utrzymać ten poziom. Pokazuje to, że kupujący są obecni, ale ich siła nie wystarczyła jeszcze, by przełamać spadkową linię trendu, która konsekwentnie spycha cenę coraz niżej.
To właśnie ta linia tworzy dynamiczny opór i jest główną barierą, którą byki musiałyby pokonać, aby odwrócić układ sił. Szeroki obraz rynku pozostaje jednak spadkowy. Seria niższych szczytów jasno wskazuje, że presja sprzedających nadal dominuje. Dopóki Dogecoin nie przebije tej zniżkującej linii oporu z wyraźnym wzrostem wolumenu, każde odbicie będzie traktowane bardziej jako chwilowa korekta niż realna zmiana trendu. Jeśli jednak kupującym uda się wydostać ponad tę strukturę, Dogecoin mógłby ruszyć w stronę kolejnych poziomów płynności, w okolicach 15, a później nawet 17 centów. Z drugiej strony utrata wsparcia lekko powyżej 13 centów otworzyłaby drogę do testu znacznie niższych pułapów, zbliżonych do dołków z wcześniejszych miesięcy. Rynek dosłownie stoi w miejscu, w którym kolejny ruch w górę lub w dół może być gwałtowny i zdecydowany. Gdy struktura trójkąta domyka się całkowicie, pojawia się zazwyczaj rozszerzenie zmienności. Dogecoin zbliża się więc do momentu prawdy, a inwestorzy z całego świata obserwują, czy to byki, czy niedźwiedzie wykonają decydujący ruch. Do czasu wybicia jedno jest pewne. Ostrożność pozostaje wskazana, bo Dogecoin może być zaledwie jeden krok od dużego kierunkowego wybuchu zmienności. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, podbij film, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z 2005 nr 200/6, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.